W kaszëbsczich stronach cemny las, w kaszëbsczich stronach cemny las. Kaszëbë w nocë wòłają nas, Kaszëbë wòłają nas. Tam jezora, pòla, cemny las, tam gdze Kaszëbë wòłają nas, tam jezora, pòla, cemny las. Tam gdze Kaszëbë wòłają nas, tam jezora, pòla, cemny las. Tam gdze Kaszëbë wòłają nas, tam jezora, pòla, cemny las. Tam gdze Kaszëbë wòłają nas.
Më, dzôtczi z Kartësczi Dwójczi, baro serdeczno wszëtczich rôczimë na 24. Swiatowi Zjôzd Kaszëbów. W tim rokù nasze zéńdzenié bãdze w Kartuzach. Serdeczno rôczimë!
Lipca w Kartuzach odbędzie się 24. Zjazd Kaszubów. Jednym z wydarzeń tego dnia będzie bicie rekordów w grze na diabelskich skrzypcach.
Zapraszamy!
Strój damski: wiądrz, bluza, liwk, czitel, fartuszk, buta. Strój męski: kapelusz, kuszla, waps, buksë, skòrznie. Uczniowie z Szkoły Podstawowej w Grzybnie zapraszają do Kartuz.
Òznôczô Kaszëba basë, skrzëpczi krótczé, dłudżé, to kaszëbskô stolëca.
Przëdźce do Kartuz, przebiwôjta, ùroczi tegò miasta pòznôwôjta. Ùrodzëwé miasto pòdzywôjta, tu na rënkù zatańcujta. Dobrégò jestkù òsmakùjta i tabakã zażiwôjta.
Zjazd, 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 jidzemë na zjazd, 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 jidzemë na zjazd, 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 jidzemë na zjazd. Zjazd, zjazd, zjazd. Zjazd, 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 jidzemë na zjazd, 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 jidzemë na zjazd, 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 jidzemë na zjazd. Zjazd, zjazd, zjazd.
Rôczimë serdeczno do Kartuz na Zjazd Kaszëbów 8 lëpińca.
Do ùzdrzeniô w Kartuzach! Tu je nasza zemia, kòchónô òjczëzna, bò to są nasze
Rodzynné Kaszëbë. Nigdë do zgùbë nie przińdą Kaszëbë. Marsz, marsz, marsz za Bogiem. Më trzimómë z Bògiem. Nigdë do zgùbë nie przińdą Kaszëbë. Marsz, marsz, marsz za Bogiem. Më trzimómë z Bògiem.
Zaprôszómë na Zjazd Kaszëbów. Do ùzdrzeniô.
Zapraszamy na Zjazd Kaszubów w Kartuzach.